Szanowni Państwo, kolejnym naszym gościem jest Fundacja Innowacja i Wiedza. Przed nami będzie prezentacja organizacji. Pani Katarzyna Jaszczuk, wiceprezes Fundacji. Zapraszam do przedstawienia działań organizacji.
Super, dziękuję bardzo. Dzień dobry. Ja nazywam się Katarzyna Jaszczuk. Bardzo miło mi Państwa powitać i dziękuję uprzejmie za zaproszenie na dzisiejsze wydarzenie i możliwość zaprezentowania naszych działań. Reprezentuję Fundację Innowacja i Wiedza. Jest to organizacja, którą założyliśmy rodzinnie w dwa tysiące dwunastym roku z misją wsparcia osób w trudnej sytuacji na rynku pracy. Takie było założenie, projekty społeczne, których celem będzie poprawa życia ludzi. I teraz, jak o tym myślę, to ta poprawa życia ludzi, poprawa komfortu życia różnych ludzi przyświeca nam już teraz przez dwanaście lat. Więc realizujemy projekty społeczne. Z reguły będą to projekty dofinansowane z różnych środków, czy to publicznych, czy zagranicznych, a najczęściej naszymi um, osobami, które wspieramy, będą osoby oddalone od rynku pracy, osoby w trudnej sytuacji życiowej, osoby zagrożone wykluczeniem społecznym bądź wykluczone społecznie, finansowo i cyfrowo. Mogę poprosić o... A, tutaj, super, świetnie, bardzo dziękuję, super. Mamy takie core wartości, którymi się kierujemy. Jesteśmy organizacją, która ma dwanaście lat, a pewnie nie zliczę ilość partnerstw, które w tym czasie zawarliśmy. I będą to partnerstwa z wszystkimi sektorami. Będzie to sektor publiczny, będzie to oczywiście biznes, dlatego tutaj jesteśmy dzisiaj, bo często potrzebujemy różne firmy, które wesprą nasze działania w taki sposób, że pierwszą rzeczą, jaka mi przychodzi, to z reguły są naszymi partnerami, bo właśnie dla nich, czyli dla firm, przygotowujemy pracowników. Jak również korzystamy z przeróżnych usług, roz-, rozwiązań technologicznych, przygotowań kursów i innych rzeczy, które, gdzie specjalizacja i know-how jest w firmach.
E, oczywiście kolejna wartość to poszanowanie godności, nasze ogromne zaangażowanie, innowacja, tak jak sama nazwa mówi, wielokrotnie jesteśmy autorami innowacji społecznych, czyli bazując na potrzebach naszych uczestników, staramy się wymyśleć jakieś nowe rozwiązania, które ułatwią i poprawią życie naszych odbiorców. Czyli będą to w naszym przypadku, ja zaraz przejdę do konkretnych tematów, którymi się zajmujemy, ale będą to z reguły innowacje społeczne w zakresie edukacji finansowej i nasza bezinteresowność w wsparciu naszych klientów. Nasze cele już podałam przed chwilą, czyli wsparcie, wsparcie osób w trudnej sytuacji życiowej i um, może powiem tutaj kilka słów o, szerzej o grupach, ponieważ powiedziałam o osobach w trudnej sytuacji życiowej, natomiast od dwóch lat również tą, tą grupą, do której prowadzimy i dla której nasze działania prowadzimy, są osoby, które doświadczyły kryzysu uchodźczego, są uchodźcami z Ukrainy. Dla osób, dla tych osób prowadzimy Centrum Wsparcia i Integracji w Krakowie. Nie w Kra-, przepraszam, w Katowicach, pomyliłam się. Kraków, inne projekty. W Katowicach prowadzimy duże centrum. Zapraszam Państwa do zapoznania się. Centrum nazywa się Krok do Pracy i w ubiegłym tygodniu powitaliśmy tysięczną uczestniczkę naszego centrum. Tysiąc osób. Zbiegło się to, szanowni Państwo, tak naprawdę z tysięcznym dniem e, pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę. Nie co do dnia, ale później, w tym dniu nie myśleliśmy o tym, ale później ktoś nam o tym powiedział. I, czyli zobaczcie, jak dużo osób potrzebuje tego wsparcia. Idziemy dalej. Co jest naszymi filary naszej pracy? To, co realizujemy na co dzień, na, nasz, na, poprzez nasz zespół. Czyli powiedziałam, aktywizacja zawodowo-społeczna, kompleksowe projekty i programy wsparcia osób wykluczonych w powrocie na rynek pracy. W ramach takiego programu, projektu zawsze przygotowujemy diagnozę dla danej osoby, następnie osoba współpracuje z z doradcą zawodowym, pośrednikiem pracy, jak również otrzymuje z reguły, będą to osoby naprawdę daleko od rynku pracy, będą to osoby na przykład w kryzysie bezdomności, osoby, które dziesiątki lat nie pracowały, więc tutaj musi być cały szereg działań bardzo kompleksowych i holistycznych, które tą osobę przygotują do podjęcia pracy. I jest bardzo ważne w naszej pracy, jest też bardzo ważne dostrzeganie barier, bo do każdej osoby podchodzimy indywidualnie, czyli dostrzeganie barier, które daną osobę powstrzymują przed podjęciem pracy i później likwidowanie tych barier. Może być coś takiego, że ktoś się po prostu bardzo odzwyczaił i czuje się niekomfortowo i ma lęk przed wyjściem do ludzi. Więc będziemy pracowali terapeutycznie, będziemy pracowali z psychologiem i podejmowali wszystkie działania, które te bariery zlikwidują.
Ja troszeczkę przerwę, dlatego że ja jestem też związana z rynkiem pracy od wielu lat, ponieważ jestem pracownikiem Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. Z racji zawodu, <laughs> z racji zawodu doradcą zawodowym i psychologiem.
Też współpracujemy. Tak, jesteśmy w
No i też myślę, że tutaj tak mi się troszeczkę otworzyła taka lampka, ponieważ często zwracają się o pomoc osoby, które właśnie albo są osobami bezdomnymi, albo kończą, kończą swoje wyroki, wychodzą z zakładów karnych, osoby oczywiście w kryzysie migracji jak najbardziej, ale też taką grupą, która myślę, że do końca nie jest jeszcze zaopiekowana w systemie krajowym, to jest osoba, grupa osób z niepełnosprawnościami, szczególnie osoby, które są w normie intelektualnej, a mimo to mają taką trudność odnalezienia się na rynku pracy. Czy dla tej grupy też jesteście otwarci i czy też macie ofertę?
Już odpowiadam, ale uśmiechnęłam się na początku, bo z Państwem też współpracujemy. Jesteśmy w Państwa grupie na rzecz migrantów powołanej przez Wojewódzki Urząd Pracy w, w Krakowie. Stąd ten Kraków mi się gdzieś tam wcześniej pojawił. W ramach naszych projektów, tak, mamy również osoby z niepełnosprawnościami. Natomiast tutaj widać nasze podejście, które jest takie bardzo um, skupione na rezultatach i jeżeli my komuś nie możemy pomóc, to współpracujemy z Fundacją Aktywizacja.
Tak, byli naszymi gośćmi trzy lata temu na kongresie, znamy się absolutnie. Zdarza się dosyć często, że dostaję telefony od rodziców osób ze zdiagnozowanym autyzmem, czy no już nie, nie funkcjonującym w systemie orzecznictwa zespołem Aspergera, osoby wysoko funkcjonujące, a mimo to mające bardzo duże trudności w podjęciu zatrudnienia. I myślę, że to jest też taka przestrzeń do stworzenia dla tej grupy oddziaływań, szkoleń być może i konkretnego pracodawcy.
Będziemy to, jakby mamy to w zakresie naszych działań. Akurat odnośnie to, o czym tutaj pani powiedziała, o normie intelektualnej, to konkretnie dla tej grupy przygotowaliśmy trochę inny projekt, bo zaraz do tego dojdę odnośnie filarów naszej działalności, że mamy również, wrócę do przedsiębiorczości, natomiast my i moje główne zajęcie to jest edukacja finansowa, czyli nauka zarządzania naszymi własnymi pieniędzmi.
Myślę, że tego brakuje bardzo.
Dużo w tym zakresie robimy, współpracujemy znowu z Ministerstwem Finansów, z różnymi innymi jednostkami, żeby promować edukację finansową. Ja jestem pewnie jedną z najbardziej entuzjastycznych w Polsce osób, która od dziesięciu lat bardzo aktywnie i tutaj zapraszam na warsztat. Później o trzynastej dziesięć prowadzę warsztat z edukacji finansowej.
Tak, zapraszamy na warsztat o edukacji finansowej, a warsztat będzie się odbywał w sali sto pięć na pierwszym piętrze.
Jeżeli tak. Tak.
Kto z Państwa jest ciekawy edukacji finansowej, na czym ona polega, co to jest w ogóle, to zapraszamy serdecznie. Godzina?
Godzina trzynasta dziesięć.
Zapraszamy.
W każdym razie, wracając do Pani pytania, akurat dla um, osób e, z niepełnosprawnością e, intelektualną przygotowaliśmy innowację społeczną a propos naszych działań z edukacji finansowej dla pracowników organizacji i mieszkań treningowych, w których mieszkają i przygotowują się do usamodzielnienia osoby, żeby edukację finansową wplatać. Więc to jest gotowe, można korzystać. Innowacja społeczna nazywa się Dostępne Finanse. I z ciekaw...
Działacie na terenie województwa śląskiego czy szerzej?
My działamy na terenie całego kraju. Działamy, mieścimy się w Warszawie, działamy na terenie całego kraju, a tak naprawdę działamy na terenie całej Europy, bo zaraz też do tego dojdę. Realizujemy szereg projektów Erasmus plus, więc mamy bardzo szerokie partnerstwa. Praktycznie mogę powiedzieć, że nie ma kraju w Europie, z którym byśmy nie współpracowali, albo organizacji, która jest w naszej sieci kontaktów. To jeszcze tylko um, o tych naszych filarach, jeżeli mogę, żeby, żeby było, żebyśmy domknęli.
Tak, oczywiście, mamy czas.
Czyli my podchodzimy bardzo holistycznie.
Aktywizacja zawodowo-społeczna, czyli szukanie pracy. Ale często jak ktoś już znajdzie pracę, to jest tak zapracowany, że w ogóle zaczyna wydawać bardzo szybko, a nawet jeżeli nie znajdzie, to i tak ma jakieś pieniądze, którymi dysponuje i i tak niestety nieumiejętnie nimi zarządza. Więc to jest znowu szereg projektów, które realizujemy i my łączymy. Praktycznie każdy projekt, który my realizujemy, zawiera elementy edukacji finansowej. Więc i tu warsztat już wiemy. Natomiast wrócę do poprzedniego slajdu, bo kolejna działka to jest akurat działka, której patronuje prezes, czyli Krzysztof Jaszczuk. Ze względu na swoje doświadczenie jesteśmy, promujemy, wspieramy przedsiębiorczość. Przedsiębiorczość jako znowu forma zatrudnienia, czyli jakby element tej naszej układanki, ale też przedsiębiorczość po prostu jako sposób na życie i realizację siebie. Więc znowu na przestrzeni tych dwunastu lat zrealizowaliśmy szereg projektów grantowych z wsparcia przedsiębiorczości i później z dumą, naprawdę z dumą, ktoś do nas dzwoni i mówi, że tak, ten grant na początek trzy lata temu, pięć lat temu pomógł i teraz nam prezentuje firmę. Z ciekawostek aktualnie taki projekt realizujemy w, na Śląsku akurat. Jest to projekt dofinansowany przez Europejski Bank Odbudowy i Rozwoju, Akademia Rozwoju Umiejętności Przedsiębiorczych dla osób e, znowu w kryzysie uchodźczym, e, które przyjechały z Ukrainy. pięćdziesiąt dziewięć osób skorzystało ze szkoleń i teraz korzysta z konsultacji biznesowych i oczywiście z konsultacji z edukacji finansowej.
Czyli będą firmy.
Tak, będą firmy. Do tych prawie sześćdziesięciu tysięcy firm, które osoby z Ukrainy założyły w Polsce przez ostatnie dwa lata, myślę, że dojdzie kolejne naście firm. Ale też jest ważne, żeby takie, to, bo to było długie szkolenie, sześćdziesięcioczterogodzinne, dwa tygodnie.
To długie.
Długie, długie, ale to też jest ważne, żeby było wystarczająco długie, żeby osoby uświadomiły sobie znowu, czy przedsiębiorczość jest rzeczywiście dla mnie. Dla części osób jest, bo po prostu są przedsiębiorcami i byli przedsiębiorcami.
Część osób jest przedsiębiorcza od dziecka, tak?
Tak, dokładnie. A część myśli, tak, chciałbym, chciała być, chciałabym być swoim własnym szefem, ale okazuje się, że jak przejdzie przez takie szkolenie, czy to nasze, czy inne, bo to nie jesteśmy przecież jedyną organizacją, ale sobie uświadomi cały ogrom odpowiedzialności, która na tym spoczywa. Natomiast
Z mojego doświadczenia wynika, że osoby chciałyby otworzyć działalność gospodarczą, mają biznesplan, ale najbardziej obawiają się kwestii finansowych, skarbowych, no i oczywiście ubezpieczeniowych. To są takie trzy rzeczy, które bardzo blokują otworzenie własnej działalności gospodarczej.
Tak, zgadzam się z tym. Jest to to, co słyszę. Najczęściej słyszę podatki, najczęściej słyszę Z U S i też najczęściej słyszę brak kapitału początkowego. To się pojawia. Pracujemy znowu z naszymi partnerami, żeby to nie było tylko szkolenie, były też jakieś granty, natomiast środki są ograniczone, więc nie zawsze możemy to zrobić. I teraz już przy tą edukację finansową to już wiecie Państwo, ja jestem wielką fanką tego, entuzjastką tego tematu. Bardzo chcę, żeby po prostu poziom wiedzy finansowej Polaków się podniósł, żeby, podno-, żeby podejmowali bardziej świadome decyzje finansowe długoterminowo. I to wszystko no, jakby skupiamy w ramach projektów edukacji przez całe życie, bo naszymi klientami z reguły najczęściej będą osoby dorosłe albo młodzież. Nie kierujemy naszych działań do dzieci, są inne organizacje, które są, specjalizują się i są w tym po prostu lepsze. W każdym razie projekty, te projekty edukacyjne, edukacji przez całe życie realizujemy w partnerstwach międzynarodowych. Są to z reguły projekty dofinansowane z programu Erasmus plus. Aktualnie mamy na przykład projekt Mindset, który jest realizowany w partnerstwie siedmiu krajów i dotyczy umiejętności i przeszkolenia pracowników organizacji młodzieżowych w zakresie wsparcia młodzieży, która doświadcza problemów na duży, jakby za dużej ilości gier, grania po prostu, takiego grania w gry komputerowe.
Siedem krajów. Jakie to są kraje?
Akurat w Mindsecie mamy. Francja jest liderem, my jesteśmy partnerem, mamy Portugalię, mamy Irlandię, mamy Niemcy, mamy Cypr i jeszcze jeden kraj, Irlandię. A już powiedziałam Irlandię. No to jeszcze jeden kraj. Ach, umknęło mi. Ale można, o, Mindset ma swoją stronę internetową.
Znajdzie się na pewno.
Będziemy wszystkich partnerów gościć w przyszłym roku, w czerwcu i będziemy szeroko informować o wynikach tego projektu. Więc działamy tak i zapraszamy Państwa bardzo wszystkich, bo mi się powoli kończy czas, a ja jakby długo mogę o tym mówić.
Ja też zagaduję, ale to są, myślę, że takie ciekawe obszary, które mogą Państwa zainteresować, a też zadawanie i odkrywanie tych obszarów może też otworzyć się na współpracę z Państwem jako z organizacją pozarządową, bo działacie bardzo szeroko, działacie w obszarze i edukacji, i rynku pracy, i finansów. Działacie poza granicami Polski, czyli międzynarodowo, więc jesteście świetnym partnerem do nawiązania współpracy.
Więc ja bardzo serdecznie zapraszam do tej współpracy wszystkich, którzy nas oglądają, wszystkich, którzy są tutaj na sali. Tutaj jest też nasze stoisko, dokładnie naprzeciwko. I hasło naszej e, organizacji, że to jest nakręceni na rozwój.
Zapraszamy również na stoisko Państwa.
Jak tak myśleliśmy, to rzeczywiście to jest coś, co nam od zawsze przyświeca i e, działamy. Jeżeli mam jeszcze chwileczkę, to tylko spojrzmy, spójrzmy. Tutaj mam to dla Państwa właśnie te projekty, które mamy aktualnie. Finanse są ważne, bogate umysły. To był Bogate umysły. Na ten projekt chciałabym zwrócić uwagę. Projekt dla, znowu, dla pracowników organizacji wspierających. Już pewnie widzicie Państwo sposób naszego działania. Trudno nam będzie dotrzeć do wszystkich, więc my działamy partnersko, współpracujemy z innymi organizacjami. W tym przypadku akurat w Bogatych Umysłach Wealthy Minds z organizacjami wspierającymi osoby wykluczone i to jest projekt, gdzie przeszkoliliśmy pracowników, aby przy, pracowali z kobietami i e, kobietami i młodymi dziewczynami w zakresie edukacji finansowej. Znowu gender gap, wszystko, czego doświadczają kobiety później w życiu dorosłym czy starszym, przemoc finansowa. My to wszystko bierzemy pod uwagę, projektując nasze projekty, żeby tworząc nasze projekty, projektując, projektując. Więc um, i też akurat o tym projekcie będę w przyszłym tygodniu mówiła w Macedonii Północnej, o Wealthy Minds, Bogate Umysły, tam prezentując ten projekt dla Narodowego Banku, dla Narodowego Banku Macedonii Północnej, jako prak- dobrą praktykę zagraniczną.
Czy mamy ten kolejny siódmy kraj, Macedonia?
Słucham?
Mamy siódmy kraj, Macedonia.
Tak, ale akurat to nie było, nie, nie, to nie było w tym projekcie, tutaj jest osobne, to jest osobne, ale dziękuję. Ja wrócę, jaki to był kraj. Tutaj wiadomo, przed kamerą umknęło mi.
Ważne, że jest to szerokie działanie, tutaj już takie szczegóły można sobie pewnie na Państwa stronie, na stronie organizacji zobaczyć, w opisie projektów.
Tak. Wiem. Przepraszam. Austria. Austria.
Blisko, a jednak daleko.
Tak.
Hmm?
Super.
Jakie jeszcze projekty? Bo zostało nam jeszcze minutka.
Jeszcze chwilka, to zobaczmy, co ja tu jeszcze mam dla Państwa.
To ja mam jeszcze tą informację o tym, jeszcze raz podpowiem, powiem, bo to powiedziałam na początku. Aktualnie w Katowicach prowadzimy, w Poznaniu, to jest starsza informacja, w Poznaniu centrum zamknęło się z powodu braku środków, więc to jest też sygnał, że potrzeby są, a często czasem brakuje środków. Natomiast w Katowicach centrum działa, Centrum Wsparcia Osób z Ukrainy, bardzo aktywnie, kursy językowe, wsparcie prawnika, doradca zawodowy, pośrednik pracy, warsztaty z edukacji finansowej, warsztaty z umiejętności społecznych i warsztaty z różnic kulturowych. Też bardzo, tak,
Bardzo ważne. Pracujemy w środowiskach wielokulturowych coraz częściej, więc edukacja o wielokulturowości, o tolerancji, integracji, inkluzywności, różnorodności jest bardzo ważna.
tak, więc to również jest. No i tak jakby naszym tam głównym celem jest wsparcie znowu znalezienia pracy, ale też integracja. Więc tak, działamy, zapraszamy, zapraszamy czy to do kontaktu ze mną, Katarzyna Jaszczuk, czy do, na nasze stoisko raz jeszcze. I jeszcze raz bardzo dziękuję za goszczenie mnie tutaj dzisiaj.
Fundacja Innowacja i Wiedza. Zapraszamy na stoisko Państwa, którzy są na kongresie dzisiaj z nami, na Stadionie Narodowym, Kongres Polskiej Mocy Biznesu, na warsztaty, które odbędą się w sali sto pięć na pierwszym piętrze, tutaj nad kongresem o trzynastej dziesięć.
O trzynastej dziesięć.
No i oczywiście Państwa, którzy nas oglądają na streamingu, na strony internetowe, do kontaktu z organizacją i oczywiście do współpracy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.